W roku 2009 <clears throat> na tyle pozwalają nam nasze możliwości, zrobimy 4 premiery. 4 i być może zaczniemy próby do piątej, jeżeli będą takie możliwości. No na razie to nic nie ma. Będą <clears throat> cztery premiery. Teraz pod koniec października i na początku lutego rozpoczną próby dwie osoby. To będą dwie panie. Pierwsza to będzie pani Barbara Sass, która zacznie próby do spektaklu Harolda Pintera Urodziny Stanleya. Harold Pinter, dramatopisarz, klasyk i wielka postać, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie dramatu. Drugie przedstawienie, <clears throat> które jest dla mnie niezwykle ważne i z którego się bardzo cieszę, że będzie, to będzie Büchnera Woyzeck, czyli dramat, który kształtował mnie w sposób niezwykły jako artysta, ale też i całe pokolenia twórców polskich. Dwa różne dramaty dwóch wielkich, wybitnych, bezdyskusyjnych dramatopisarzy. I tak to chciałbym, żeby wyglądało przez te 3 lata, że <clears throat> autorami tych sztuk są bezdyskusyjne, wielkie nazwiska dramatopisarzy, które każdy uczeń szkoły średniej zna i mówi: tak, znam, chociaż ze słyszenia. Żeby reżyser był postacią albo tak wielką i znaną jak niektóre z nich, albo w moim przekonaniu <clears throat> dającą wielkie nadzieje na to, że swoją pasją, zaangażowaniem, dyscypliną, twórczą pracą stworzy z tego ciekawe, wartościowe widowisko na każdym poziomie. Tymi dwoma przedstawieniami zaczniemy. Pierwsza premiera będzie pod koniec, na przełomie lutego i marca, druga w połowie marca. <clears throat> Następnie,
Przepraszam, obie będą reżyserowane przez panią Sass?
nie, druga Woyzeck będzie reżyserowana przez panią Katarzynę Deszcz.
Aha. Mhm.
Trzecia premiera, to z tego się niezwykle cieszę i to będzie dla naszego teatru niezwykle ważne, to będzie reżyserowane przez pana Macieja Prusa kameralna sztuka Krzesła Eugène Ionesco. No to jest dramat tak wielki jak Woyzeck i tak wielki jak Urodziny Stanleya, wielki, wspaniały twórca teatru europejskiego, no i reżyser po prostu, że sobie już większego dla takiej sztuki nie można wymarzyć, zwłaszcza jeśli chodzi o obsadę, w której tą rolę męską będzie pan grać nestor naszego teatru, czyli pan Krzysztof Eugeniusz Kujawski. Ja układam też repertuar, biorąc pod uwagę charakterystykę, predyspozycje i wartości zespołów.
Bo nie będę na razie nikogo wymieniać, tylko chcę po prostu spojrzeć, jak ludzie, których znam z nieco innych działań, będą się realizować w tego typu realizacji. Zaczniemy te próby po festiwalu majowym, po festiwalu Raport, który będzie się odbywać swoim trybem. Po tym festiwalu zaczniemy próby do naszej sceny letniej, która jest naszym szczęściem i nieszczęściem jednocześnie, prawda? I grając ten repertuar z tymi spektaklami, które po części są i są dobrze przyjmowane przez publiczność, i z tymi nowymi spektaklami, po zakończeniu festiwalu rozpoczynamy próby do krzeseł. To jest kameralna sztuka, więc na odremontowanej sali prób, a na dużej scenie i zaczną się próby, które będzie prowadzić pan Waldemar Śmigasiewicz i robić na naszej scenie letniej proces Franza Kafki, który, biorąc pod uwagę kontekst tych przedstawień, które są na scenie letniej, muzycznych, miękkich, pozytywnie przyjmowanych i radosnych, ten będzie zmuszać do innego rodzaju skupienia i namysłu, do refleksji. Z moich rozmów z reżyserem wynika, że to może być po prostu coś nieprawdopodobnie atrakcyjnego dla publiczności, to przedstawienie tam. Potem kończy się sezon na scenie letniej. Wszyscy idą na wakacje i zaczynamy w październiku. I jeżeli będzie nas na to stać, to rozpoczniemy próby do następnego przedstawienia, jeśli nas będzie stać. I z tego to też będzie wynikało z rozmów z panem Piotrem Cieplakiem, czy te próby będziemy mogli zacząć. Zwróciłem się też do dwóch reżyserów, zapomniałem o tym powiedzieć. Do jednego reżysera, aha, zwróciłem się z prośbą do pana Jerzego Jarockiego, bo o tym zapomniałem powiedzieć, żeby wyreżyserował spektakl na 50-lecie naszego teatru. Pan Jerzy Jarocki jest osobą starszą, chociaż pracującą intensywnie i niesamowicie, ale jak większość ludzi w tym wieku schorowaną. I przyjął z niesamowitym zaciekawieniem tę propozycję, bo nikt mu takiej nigdy nie złożył propozycji, żeby gdzieś daleko jechał. Ale wszyscy ci ludzie znają mnie i moją drogę artystyczną, moją drogę twórczą, moje poglądy, moją postawę i stąd również jest ten wyraz zaufania. I umówiliśmy się w ten sposób, że będziemy po prostu Ja zawiozłem panu Jarockiemu wszystkie zdjęcia, plany, zdjęcia naszych aktorów, zdjęcia sal. Będziemy rozmawiać. Ja będę go prosić bardzo, żeby zechciał wziąć pod uwagę to, żeby na 50-lecie naszego teatru zrobić którąś ze sztuk Gombrowicza.
No tak, ale to piszę dobrze.
Zaproponował w tej chwili, że mógłby to być Kosmos Gombrowicza, ale żeby to robiła jedna z jego asystentek, a on by tylko przyjechał na próby generalne. No ale to nie jest to, o czym byśmy marzyli. No, byłoby cudownie, gdyby to zrobił. No i głęboko wierzę, że uda się do tego doprowadzić, bo to byłoby coś naprawdę nieprawdopodobnego dla naszego teatru, gdyby pan Jarocki zechciał coś takiego zrobić. No, wierzymy to. Z reżyserów zagranicznych zwróciłem się do pana Vaitkusa. To jest taki litewski reżyser o klasie artystycznej takiej jak pan Jarocki. A pozwoliłem sobie do niego dzwonić dlatego, że on reżyserował w Teatrze Narodowym w Wilnie jedną z moich sztuk i stąd się znamy. I stąd mi powiedział, że dobrze, oczywiście, że przyjedzie do nas. Też wysłaliśmy mu już wszystkie materiały. To by było tyle, jeśli chodzi o rok 2009. W zależności od tego, jakie będą nasze... Jak widzicie Państwo, tych premier jest o połowę mniej niż było wcześniej, prawda? Ale mam w związku ze swoim doświadczeniem tyle samoświadomości, że wiem, że tyle można robić, ile można, więc tych premier jest mniej. Tych premier jest mniej. Są to, jak Państwo widzicie, w spektakle średnio obsadowe, 7 osób, 8 osób, tak żeby dzielić zespół, żeby mieli wszyscy pracę. Jedno przedstawienie jak Krzesła Ionesco, w której chyba będę musiał skorzystać, bo partnerką pana to jest jednoaktówka, gdzie są dwie osoby, jest bardzo starszy pan około 80 i taka pani. Takiej pani poszukuję, już przeprowadziłem wstępne rozmowy z jedną aktorką tutaj z terenu Wybrzeża, wielką, wspaniałą gwiazdą ogólnopolską, bo my nie mamy w zespole takiej aktorki, prawda? Tak samo jak nie mamy w zespole młodych aktorów, czyli młodego chłopca, młodej dziewczyny, czyli musimy mieć młodego chłopca, dziewczynę.
A tam była jakaś młoda dziewczyna, prawda? To, czy ona odeszła?
Teraz przeniosła się, to jeszcze przed moim przyjściem do Teatru Jaracza w Łodzi, pani Andruszkiewicz w Łodzi, a druga pani Bieniek też zanim przyszedłem współpracuje silnie z Teatrem Poznańskim.
No właśnie, też miałam, no właśnie.
Nie wiem, jak jej losy się potoczą.
Każdy ma swoje plany zawodowe, a my musimy przyjąć młodą dziewczynę i młodego chłopaka i podjąć współpracę ze starszymi aktorami, z nestorami. W każdym razie z tą panią już przeprowadziłem rozmowy i nie jest to wyraz takiej polityki, że się zaprasza aktorów gościnnych, tylko kogoś takiego po prostu nie ma, a jest to pani w wieku bardzo zaawansowanym, wielka dama polskiego teatru, więc... A tam jest pan Maciej Prózno, to oczywiście wszyscy są szczęśliwi, że będą z nim pracować. No bardzo...
Nazwiska pan nie zdradzi. Dobrze.
Muszę być tak na 1000% pewien, żeby potem nie robić też jakichś tych... No i tak to w tej chwili wygląda.